Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. Prawie umarłem. Chwilę mnie nie było i prawie zginąłem. Dobra, wracamy tutaj do y, naszych wiwern. Musimy zarobić cztery K i chyba nawet troszkę ponad, bo muszę mieć na podróż. <coughs> No dobra. pięćset pięćdziesiąt osiem już. No to zrobiliśmy już pięćdziesiąt na jednym odcinku, czyli jeszcze dziesięć odcineczków. Sporo, ale, ale sporo. No, cóż. Stamina trzydzieści osiem godzin. Mhm. Biednie. Ile tu mamy już? siedemset sztuk złota. Dobra, zarobimy cztery i pół K i stąd spadamy. Kolejna wojka. I dalej nie mam gdzie ich sprzedać. <clears throat> Ach, te problemy. Czemu ja tego nie biję?
Mhm. No dobra. Powoli jakoś pójdziemy z tymi wiwernami. <clears throat> Wheel of Destiny. Ile tu jeszcze? trzydzieści na pięćdziesiąt. No dobra. Do dupy, ale może zrobię głosowanie, w co mam iść kolejne, kolej, w kolejnym etapie. Może i tak się zrobi. Kolejny etap i w sumie taką decyzję zostawić widzom, w które, w które, które co mam pójść w takie jedno głosowanie większe i co będziemy maksować kolej, jako kolejne. Albo może, nie wiem, pięć, co pięć poziomów, pięć punktów i te pięć punkt, o pięciu punktach będzie decyzja. Nie wiem, jakoś, jakoś może pomyślę. Dobry plan? Czy niedobry? Mm, no nie wiem sam, nie wiem. Ale dobra, no coś, coś pomyślimy, coś jakoś pomyślimy. Żeby było bardziej interesujące, jeszcze bardziej interesujące, jeżeli jest jakkolwiek interesujące. No. Dobra. No, trzeba na razie poza-, pozbierać te pieniążki kochane. Cztery kanały turę. <clears throat> No, nie wiem, ile ona w ogóle daje ten, zżera many, ale nieważne. Trochę mnie nas podleczyła chyba. Powolutku. Od setnego, bo sprawdzałem, jest tu tura gran. To jeszcze lepiej będzie.
No. czterysta życia leczy Utura. A ile many? Zaraz sprawdzę w sumie. Ile? O cholera, dobra, nie, to to, to nie, to zaraz, to instantowo po to lecimy. To będzie, o Jezus Maria, to będzie big, big zmiana. Na takim ekspowisku? Kurde. Ja nie wszystko wiem, ja nie o wszystkim pamiętam, ja nie wszystko znam, więc bardzo takie informacje są y, istotne. To kurde, to nawet chyba tu waste'a nie będziemy mieli. O mój Boże. Znaczy waste'a i tak nie mamy, jeżeli sprzedamy w końcu te rzeczy, które, no. Tak. No nie, no na pewno. O, o Boże, od razu czterysta pięćdziesiąt sztuk złota i spadamy. Spadamy kupić. Nawet nie, czterysta pięćdziesiąt, nie, gdzie to można kupić? Ja to muszę się dowiedzieć. Zaraz, zaraz będę, zaraz sprawdzę. I ja policzę dokładnie ile to. cztery K na T i na podróż trzeba też będzie odliczyć, odjąć, dodać i pomnożyć. Yy, dawać mi to. Czary, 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 recovery, recovery. Mm, Ankrahmun, Darashia, Edron. <clears throat> Czyli sześćdziesiąt G P. Na Edron się płaci sześćdziesiąt czy trzydzieści?
osiemnasta cztery pięćdziesiąt pięć. Proszę. Boże, Boże, to jeszcze sześćset G P tylko. No właśnie, wiem, że grosze. Nie, nie byłem pewny, czy na Edron też to można, ale jak na Edron to można dostać, to kurde, będzie big. No to dobra, weźmiemy na wszelki wypadek sto dwadzieścia. cztery tysiące sto dwadzieścia sztuk złota. O tyle co teraz, tylko że teraz jeszcze zbieramy tam do czterech ka. Ale, mm, ale to będzie przyjemne. Z uturą. O Boże. A utura gran? Zakładam, że dwa razy więcej leczy, czyli osiemset życia na setnym poziomie. Dobra, zaraz sprawdzę, ile to many. Mhm. Tylko wiwernę sobie kliknijmy jakąś. Ok, mamy wiwernę i dobra, tutaj jest jakaś Front Sweep, Ground Shaker, Intense Recovery, ok. Additional sto sześćdziesiąt pięć many. Czyli co, to siedemdziesiąt pięć, ale dobra, no okej, okej, okej. sto sześćdziesiąt pięć to będzie no troszeczkę więcej niż... Ale to nie jest takie... No nie, no będę też szybciej będzie mi to życie rosło, więc dobra, uturkę musimy też sobie kupić. Uturę gran. No osiemset H P za sto sześćdziesiąt pięć many, no to wciąż to jest bardzo, bardzo opłacalnie dużo. Czekajcie, bo mam coś w brodzie. Się do poduszki przytulałem i farfocle mam. Dobra, ile tu jest? Jeszcze tylko trzysta. czterysta. Jeszcze na podróż setka. No. O masz i kurde dadzą mi jednego G P K z wiwerny. No cholera jasna. trzysta dziewięćdziesiąt osiem sztuk złota nam brakuje, żeby stąd wyjść.
Tak, ale nie wiedziałem, że jest w ogóle, że istnieje, bo, no, bo nie pamiętałem. Yy, użytkownik Eonosik odebrał koło fortuny. Za chwilkę. trzysta dziewięćdziesiąt osiem odjąć czterdzieści cztery, trzysta pięćdziesiąt cztery golda. Yy, na koło fortunki chwilkę zaczekamy. Najpierw chcę tutaj dokończyć zarobek na uturę. trzysta pięćdziesiąt cztery sztuki złota potrzebne. No, dawaj, dawaj, dawaj. trzysta dwanaście sztuk złota potrzebne. Jest, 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 ale mówię, koło za chwilę będzie dopiero. Najpierw muszę uzbierać trzysta dwanaście sztuk złota, a potem będzie koło. dwieście dziewięćdziesiąt cztery sztuki złota. Nie, sześć. dwieście dziewięćdziesiąt sześć. dwieście dziewięćdziesiąt sześć sztuk złota. O kurde. dwieście dziewięćdziesiąt sześć? osiemdziesiąt pięć, czyli dwieście jedenaście sztuk złota. Ale nie wiem, kto ty jesteś. Ja nie wiem, kto ty jesteś. Who you are. Ile tam było? dwieście jedenaście? dwieście jedenaście. O nie, teraz ciężka matematyka, Boże. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem tam było? dwieście jedenaście odjąć sześćdziesiąt siedem to by nam wyszło dwieście czterdzieści dwa. Nie, czterdzieści cztery. Tak? Tak, chyba tak. Nie, sto czterdzieści cztery, przepraszam, tak? Dobra, czyli z tych wiwern, co teraz ubiję, to powinno być sto czterdzieści cztery odjąć ile tu wypadło? sześćdziesiąt jeden. Czyli zostało nam osiemdziesiąt trzy sztuki złota.
czterdzieści dwie sztuki złota. I wychodzimy, i wychodzimy. Normalnie to te dwie wiwerny. No na pewno, no nie wypadnie poniżej, no nie wypadnie mniej niż czterdzieści dwie sztuki złota. czterdzieści trzy. <clears throat> Jak ja mam cię poznawać? No kurde! Kroc Wodrin. No, no nie, nie, nie wiem. Nie wiem. Nie znam. Nie znam. Przepraszam. Ale ja no, nie kojarzę nawet białego garnucha. Przykro mi. Chociaż wydaje mi się, wydaje mi się, że e, <clears throat> wydaje mi się, że to może być e, pewien osobnik, aczkolwiek e, on też tam miał często, e, nie wiem, biały pan na przykład, ale no nie biały garnuch. <clears throat> No przykro mi, nie kojarzę. No, no nie kojarzę białego garnucha. Nie, w ogóle nic mi to nie mówi. Nie. To to już w ogóle <laughs> nie uwierzę. <clears throat> Przykro mi, ale w to, w to, to, to jest fake największy. Tutaj to nie. Eee, to na pewno nie jest Szymon, bo Szymon się szanuje. Nie, Szymon się za bardzo szanuje, żeby stworzyć postać, wbić w Tibi, wbić nią pięćdziesiąty czwarty poziom. Nie, nie wierzę, przykro mi. Aczkolwiek znam osobę, która kiedyś, wydaje mi się, że podszywała się już pod Larry'ego, więc jeżeli to jest ta osoba, to ma na imię Łukasz. <laughs>
Ten
Dobra, zaraz sprawdzę. Za, zaraz, zaraz, za chwilkę sprawdzę, czy się wyjebał, yy, wyjebała ta postać na yy, Ork Fortecy. Jeżeli tak, to wtedy uwierzę, że to jest Larry. Dobra.
Tego panie Bogu.
To nie jest Larry. To nie jest nasz Eonosik. To ktoś inny się podszywa pod niego. Wiecie, kogo jeszcze bym podejrzewał? Ale to, to, to raczej nieprawdopodobne. <clears throat> Tutaj no, no w pierwszej, w pierwszej chwili to mi przychodzi na myśl tak. No właśnie Łukasz. Aczkolwiek nie wiem, czy zaczął grać. Biorę pod uwagę, że może być Że może być Piotrek. Aczkolwiek to by było równie dla mnie dziwne, gdyby się okazało, że yy, Piotrek, zaczynawszy, yy, zaczynawszy w tym samym momencie co Nezex, ma niższy od niego poziom. Chociaż z drugiej strony może Nezex się wciągnął. Nezex się wciągnął. Takie rozkminy mam. Yy, trzecia, trzecia osoba, która przychodzi mi na myśl. Trzecia osoba, która przychodzi mi na myśl jeszcze, ale właśnie w tym momencie, w tym momencie na pewno nie. Na sto procent nie. Jeszcze myślałem, że może Andrzej <laughs> swego czasu. Wiecie, też grał w Tibie i mówił do mnie byku. Do wielu osób mówił byku, nie? Byczku. Więc była szansa, że to jest Andrzej, ale jako że teraz napisał o Nezeksie, to znaczy, że ogląda streama i jakby tego było mało, coś tam o Nezeksie wie, więc to nie może być Andrzej. Więc zostaje pytanie, czy to jest Łukasz, czy to jest Piotrek. Aczkolwiek, aczkolwiek y, biały pan, biały pa, garnuch, no, no to, <laughs> no to tak w pierwszej kolejności tak dobrze, dobrze kojarzę. Dobrze myślałem, to jest nasz kochany Łukasz. No bo no, no to była właśnie to moje pierwsze podejrzenie, że to byłeś ty, Łukasz. Dlaczego? Ponieważ kiedyś się również podszywałeś pod Larego, jak dobrze pamiętam. Więc miło poznać.
No i ten to jest czterech.
To czekajcie, czekajcie, ja sobie was pododaję.
Czterech nie wziął.
Wow, wow, mam znajomych. Teraz pytanie, gdzie jest ten...
Bawić.
Chyba Pufels, prawda? Był dla rycerzy, jak dobrze pamiętam. Ależ piękne niki, prawda? Okej, szukamy w Healing Spellsach raczej. I nas by interesowało Recovery. I tak weźmiemy to. Weźmiemy, bo to będzie game changer. O Boże, mamy to, mamy to, mamy to.
Słodki Jerzyku. Dobra, ja zrobię na chwilkę przerwę, tylko dotrę na stateczek. Albo nie, jeszcze schowam do depo te rzeczy, żeby od razu będzie bliżej. Dodajmy sobie jeszcze uturę. Ok. Dobra, to sobie zwrócimy, zwróci, chowamy, chowamy, chowamy. I teraz jeszcze tylko tu musimy schować bolty. Czekajcie, to tu. Bolciki i mięsko. I co? No i tyle. Moja postać się nie leczy w depo? Nie, chyba się nie leczyłem w depo. To ciekawe. Dobra, już jak tu podszedłem, to cyk, cyk, cyk. Okej. Pięknie. I teraz stateczek i kończymy odcineczek. Okej, w depo się nie leczymy. No, to kończymy odcinek. Na razie, cześć, bajo.